No siema wszystkim. W dzisiejszym odcinku mieliśmy jechać do Krakowa, ale dostaliśmy nagły, niespodziewany telefon i informację, że jeszcze Słowacja. Także, także co? No sporo kilometrów nas czeka, Mania. Na szczęście ty z nami nie jedziesz dzisiaj. Mania już się chowa do kąta, żeby tylko nie jechać. Nie, nie zabierajcie mnie, nie, ja będę grzeczna. Mania się w ogóle kiedyś bała, ale smile. Smile. <laughs> Smile. No prawie. O.
Jedziemy. Tak.
Jedziemy na Słowację.
Uwaga. Tak. Pies.
No i tak wygląda nasze biuro. Jesteśmy rzetelną firmą, wspieramy WOŚP, Ukrainę, Piece of Hay i konikami.
No.
Aha, i jeszcze firmę mister Bandit.
mister Bundy. Tak, to jest nasze biuro podróży.
Tak. <laughs> Biuro podróży Horse on Board. No i się zaczyna wspaniała przygoda. On był młody i ona była młoda. Nasz perfect border collie zajął się
Gryzienie.
gryzieniem, bo ona jest teraz w wieku nastoletnim i, że tak powiem, hormony buzują. No a my nie wiadomo, w zasadzie dzisiaj tak jedziemy, nie wiedząc dokąd do końca.
No na razie przed siebie.
Na razie przed siebie na południe, a dalej zobaczymy. Nasz, nasz słodziaczek śpi, bo się najadł i popił wodą. Teraz się wyleguje. Jednym okiem patrzy na niebieskim, na to, co się dzieje.
Niebieski.
O, a my tutaj już drugiego Red Bulla męczymy, żeby nie zasnąć.
Autostrada A cztery to po prostu jest łóżko dla kierowców.
No, to jest masakra.
To jest kurde...
Jak każda autostrada.
No właśnie, można albo ją kochać, albo nienawidzić, zależy w którą stronę się jedzie.
No.
<laughs> Jak się jedzie z powrotem, to się ją kocha, a jak w jedną, w tą pierwszą, to się nienawidzi.
W Krakowie pada! A u nas piękna, słoneczna pogoda. No, u nas było tak wczoraj, mniej więcej.
Chyba tutaj teraz dotarło.
Mamy jeszcze tyle kilometrów. Patrzcie w ogóle, co się dzieje do cholery tutaj.
Holy fucking shit.
Oh my god.
Co to jest w ogóle? O shit!
To są samoloty, które po prostu sobie kręcą bączki w niebie.
Se lecą. Ale to tu gdzieś jest lotnisko chyba. W takim razie. No i mordeczki, dzisiaj na pokładzie gościmy Ukrainkę, czyli uchodźczynię z Ukrainy, która uciekała przed wojną i jedzie z nami teraz do nowego domu. Ładny koń.
To jest właśnie Imperia
O, ładny koń.
ukraińska i ona mi w ogóle przypomina, kurczę, jest taka delikatna, nie?
Mm?
O, no ty jesteś taki wojenny koń.
Wojenny war horse.
War horse. Z taką grzyweczką ładną.
No ładny koń, ładny.
Widać, że nie boi się ludzi. Fajnie, co? My tak od dwóch godzin chyba jedziemy.
Mm.
Piesi się już chce dwój, dwójeczkę zrobić i nas tutaj gwałci cały czas. Nie?
Jest koń. No, jest koń. To jest koń. No. To jest koń. A, no do przodu, do przodu. No po, popchnij ją jej dupę. Nie, tą belką popchnij.
Nie, bo
O, dobra, dobra. No zamykaj, zamykaj. Dobra, okej.
wiesz co, musiałabyś...
Okay. Ja tu ją już ją. E, wie pani co, jakby pani przytrzymała tylko, a Janek wejdzie tam do środka i ją wysypie.
No.
Chodź. Trzymaj.
No co dziewczyny? Chyba nie macie nic przeciwko sobie. Słuchajcie, jest niezręcznie, bo chyba konie się nie lubią tak do końca. Ossa ma taką minę, jakby mówiła: weźcie mnie stąd, ja nie chcę z wami stać razem. No, nasza Ukrainka kochana, tak. No co? Jeszcze trochę i będziecie. Tobie się chyba nie podoba koleżanka, co? Ale ty dopiero pięćdziesiąt kilometrów przejechałaś, wiesz? A ona już chyba z sześćset. No ja wiem, że ona nie mówi po polsku. Bo jest z Ukrainy, wiesz? Ukrainka. No ty już masz dosyć, nie?
Co tam dziewczyny? O, o, dojechałyście. Uwaga. Światło. Mm, jesteśmy na miejscu.
No, jakbyśmy trochę później przyszli, to jeszcze by paszport
<laughs> Dobra, to... Ojej, a pani z Ukrainy już tutaj śpi. O, pani, pani zmęczona. E, co? Powoli. No, chodź, Lala. No dobrze, dobrze, już, już. No już. Już idziesz, poczekaj. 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 No już cię zabieramy. Powoli. Czekaj, czekaj, chodź tu. Chodź tutaj. O. Chodź, no, chodź. O, ślicz. No, ładnie tak.
<laughs> Kucyków się boi. O, brrr. <laughs> Co to są za małe? Jakieś skurczone te konie, czy co?
No i
Jezu, nie.
wracamy.
Jeszcze tylko piętnaście minut i będziemy w domu.
Tak. Ale nie jechaliśmy na Słowację dzisiaj, chociaż na początku mówiliśmy, że mamy jechać.
Ale się plany zmieniły.
No.
Tak pewnie niedługo pojedziemy, no ale przynajmniej dzisiaj będziemy wcześniej w domu. No więc ludzie, żebyśmy, żeby nam się chciało, no to słuchajcie, łapki w górę, subiki. Pamiętajcie, żeby nam zostawić dla takiej motywacji i zapraszamy do kolejnego naszego programu. Bajo.